Na peronie ciał martwych, na peronie wytchnienia, zawiadowca nie gwiżdże, zawiadowcy tu nie ma, noc się z dniem wymieszała, nikt nie gasi latarni. Przy dworcowej kawiarni siedzą podróżni umarli. Siedzi Antoś, który latem i zimą ryby łapał i hasał po lasach. Siedzi Krysia, co właśnie jechała matkę ujrzeć po czterech już latach, a ciało pana referenta, co nieraz czerwieniało ze złości, to pokryte ranną rosą szare i zmurszałe kości, i choć senność ich okryła i ptaki ich się nie boją, dusze krążą po peronie. Dusze cały czas tu stoją i tak mija dzień i miesiąc, jesień, lato znów przegania. Dusze wiedzą, że ich ciała doczekają zmartwychwstania. I tak stoją w kolejce po ulgowe bilety. Ulgi nikt nie naliczy. Kasa zamknięta niestety, kasa nieczynna niestety, kasa zamknięta.